Robiliście wcześniej zejścia raz, dwa, trzy, kołysankę, nie? Bo zobaczcie, zrobimy powoli. Uderzy lewy prosty, prawy prosty. Ja tu wchodzę, schodzi, schodzi, wychodzi. Prawy prosty, tak? Tylko musicie tu, jako wy, którzy będziecie podawać te, te miejsce, czy tam rękawice swoje, że na przykład ja zrobiłem w krok, żeby go uderzyć, bo tak naprawdę robi bokser, nie? Jeżeli on by uderzył z dystansu, zobaczcie, to ja stąd bym go nie bił, prawda? No bo jest dalej ode mnie. Tylko uderz jeszcze raz. I ja se wejdę, brawo, to by zrobił bokser, bo by chciał wejść faktycznie. Widziałby, że zrobił unik, chciałby uderzyć drugim, zeszedłby. I teraz jak uderzyłem tego sierpa, zobaczcie, to dałem sobie lekki kroczek prawą nogą do tyłu, żeby on miał dystans na wyprostowanie prawego prostego. Tę bazę pokażę powoli jeszcze raz, rozłożymy sobie to tak, żeby było w miarę łatwo. Więc jeżeli, pamiętacie jak wchodziliśmy z krokiem, raz, dwa, trzy, nie? Lewy prosty, prawy prosty, lewy sierp, pach, pach, pach. To tu jak wejdziecie dwoma krokami, pach, pach, nawet nie będziecie musieli dodawać tego kroku na lewego sierpa. Stąd już możecie walnąć sierpa statycznego. Zobaczcie. Powoli. Widzimy? Mhm. Ale jak zostanę w tym miejscu, to ten jego prawy prosty nie wykorzysta go, nie? Ale bokser, jeżeli by uderzał sierpa i widział, że on zszedł, to by chciał odejść. I na moim odejściu dostaje w szczenę. Bum! Hejmy? Więc wy będziecie musieli to użyć. Czyli zrobicie dwa kroki z lewym prostym, prawym prostym, walicie sierpa i dajecie prawą nogę do tyłu po to, żeby on sobie wykorzystał prawego prostego. To jest teoria, no bo jednak no ale gdzieś tam w walce by się to fajnie zapisało. Zobaczcie. Pa. Jeszcze raz. Bardziej powoli, żeby złapali. Dobrze, bo teraz jak zrobiłem sierpa i dałem prawą nogę do tyłu, to zrobiłem dystans na to, aby on mógł wykorzystać sobie tego prawego prostego, tak? Zagramy z tej strony. A teraz zrobię to powoli, żebyście widzieli tą moją zakroczną nogę, bo tu, tu osoba, która trzyma tak naprawdę, to ona się liczy, bo jak ja zrobię błąd, to on nie wykorzysta ręki, tak? Powoli, zobaczcie. Raz, dwa, tu walę sierpa, daję prawą nogę do tyłu, bum, ma wykorzystanie. Czajmy? Pokażę jeszcze raz. Zajebiście. I od razu później powrócisz do gardy, nie?
Mhm.
Dobrze. Musiałem się sprawdzić.
Ten włos mi tylko do oka. <laughs>
Ale włosy są zajebiste. Ja zrobię to w miarę w takim płynnym tempie. Pięknie. Czajmy bazę. Bardzo ładna praca. Starajcie się.